Daria, serdecznie gratuluję, jest pas, jest złoty medal, no mistrzostwa zakończyłaś na pierwszym miejscu, na pewno jesteś zadowolona.
E, Tak, jestem bardzo zadowolona. E, Jest to pierwszy rok, w którym zdobywam dwa złote medale Mistrzostw Polski. E, Ostatni raz miałam okazję brać udział e, w Mistrzostwach Młodzieżowych i Seniorek w dwudziestym pierwszym roku. I wtedy mi się udało zdobyć złoto i srebro, tym razem są dwa złota.
My tak sobie już przyzwyczaiłaś kibiców, przyzwyczaiłaś mnie, że tak sobie gadamy o, po finałach z tym złotym medalem.
No, tak wyszło. <laughs>
No, walczyłaś w finale nie z byle kim, olimpijką Elea Wójcik, na pewno utytułowana zawodniczka. Tytuł trafił teraz do ciebie.
E, Cieszę się bardzo, że miałam okazję zaboksować z Elą. E, Będąc przed przerwą w kadrze, e, wielokrotnie miałam okazję z nią sparować. Nie spotkałyśmy się w ringu na walce, także to była pierwsza sytuacja i cieszę się z tego.
Historyczna chwila, Ela wraca po dłuższej przerwie, ty masz teraz złoty medal, potrzebujesz zapewne odrobinę odpoczynku, jak to będzie wyglądało?
No teraz wracam do domu, odpocznę i zobaczymy, co przyniesie przyszły rok.
Ty tam czynnie w klubie działasz.
Działam, pracuję z zawodnikami, mam nadzieję, że też daję im przykład jako zawodniczka, żeby też tak pracowali.
Bezsprzecznie jest najlepszy przykład, jaki mogą mieć, jest złota medalistka, która pracuje z nimi na sali. Serdecznie Ci, Daria, gratuluję.
Dziękuję bardzo.